Witam, witam Was, kochani, w bardzo dłu- w bardzo długo wyczekiwanym przez Was odcinku, a mianowicie wyni- z wynikami konkursu. E, przepraszam, a więc teraz Wam pokażę, bo znowu już zmieniłam nagrodę, to już trzeci raz odkąd zmieniam nagrodę. Ja Was przepraszam najmocniej, ale to jest pierwszy konkurs na moim kanale i ja po prostu nie mogę się zdecydować. A więc za pierwsze miejsce mamy naklejki, klacz rasy Pintabian oraz katalog. Za drugie miejsce mamy klacz Kuca Dartmoor, L P S-a pieska, sianko do stajni zawieszka, poidełko oraz rysunek konia andaluzyjskiego, który był na konkurs u stajni Złoto, ale ja tych rysunków nie potrzebuję, a więc stwierdziłam, że mogę dać do konkursu jeden. A więc przechodząc do wyników konkursu.
Trzecie miejsce zajmuje.
Tak, trzecie miejsce zajmuje Stajnia Kometa. Tak więc gratuluję zajęcia trzeciego miejsca Stajnia Kometa. Za trzecie miejsce, przypominam, jest promo. Tak więc mam nadzieję, że jesteś zadowolona z wyniku. Tak więc no, to tyle.
Drugie miejsce zajmuje.
Drugie, tak, drugie miejsce zajmuje, uwaga, uwaga, Stajnia Złoto. Tak więc bardzo, e, bardzo, bardzo pozdrawiam Stajnię Złoto, ponieważ z nią miałam dużo spraw, u niej w konkursie również biorę, wzięłam udział i jeszcze nie ma wyników, ale to tak mniejsza z tym. A więc ty wygrywasz pieska, poidło, nie poidło, tylko nie pamiętam jak to się nazywa, na padok się stawia, zawieszkę, siano, klacz, kucieka, Dartmoor oraz rysunek.
Pierwsze miejsce zajmuje.
Pierwsze miejsce zajmuje, czyli osoba, której zdjęcia mi się mega podobały, czyli, uwaga, uwaga, Zuri Schleich. Bardzo Cię pozdrawiam, Zuri Schleich. Gratuluję, bardzo, bardzo gratuluję zajęcia pierwszego miejsca. Tak więc, no naprawdę ten konkurs nie był taki łatwy, a więc Ty wygrywasz klacz Pintabian, katalog oraz naklejki. I uwaga, uwaga, nagrody nie będą przysyłane dzisiaj, tylko myślę, że dopiero za jakieś dwa tygodnie, kiedy się pandemia uspokoi, ponieważ to jest trochę niebezpieczne tak wysyłać, bo wiecie, nie wiadomo, co się może stać. Tak więc yy, Nagrody zostaną przesłane za dwa tygodnie, albo może nawet później. Ja Was bardzo przepraszam, ale akurat taki mamy okres i niedługo będzie specjal z okazji dwudziestu subskrypcji, bo wczoraj na moim kanale dobyli, dobiliście dwadzieścia subów, a więc Wam bardzo dziękuję. I to są nagrody za pierwsze i drugie miejsce. A więc jeszcze raz przypominam wyniki. Pierwsze miejsce Zuri Schleich, drugie miejsce Stajnia Złoto, trzecie miejsce Stajnia Kometa. E, a więc, e, ale to nie jest tak, że e, wybrałam trzy najładniejsze prace, bo wszystkie mi się podobały, ale no tak naprawdę te trzy, no bo nie wiem, coś mi tak podpowiedziało, że te osoby muszą trafić na podium. Tak więc mam nadzieję, że moje tło Wam się podobało. Yy, a więc w tym filmiku to by było na tyle. Nie zapominajcie dawać łapki w górę, subika oraz yy, dzwoneczka. I proszę osoby, które zajęły yy, jakieś miejsce, bardzo proszę o kontakt ze mną. Zuri Schleich przy Insta, Stajnia Kometa też, a ty Stajnia Złoto możesz ze mną yy, no po prostu w komentarzach, o ile YouTube nie zablokuje. A jeśli YouTube zablokuje, to pod innym filmikiem, a więc trzymajcie się gorąco, yy, dbajcie o siebie. A więc w tym filmiku to by było na tyle. Pa, pa!